Bardzo często dużo ludzi blokuje mostki Floyd Rose. Te mostki Floyd Rose, czyli te mostki, które są zawieszone podwójnie, wiecie, w dwóch stron, w dwie strony możemy wajchować, oparte są o to, że tu mamy sprężyny, tutaj mamy blokadę i to wszystko jest takie podwójnie blokowane. W czystej teorii powinny się nie rozstrajać, ale tylko i wyłącznie te dobre, tylko i wyłącznie te wysokie modele się nie rozstrajają. Natomiast w, w instrumentach, gdzie no być może producent nie, wiecie, nie dołożył aż tyle pieniędzy do materiału, z którego taki mostek jest użyty, różne te mankamenty poprzez to brak tej, tego ściśnięcia, brak tego takiego, tej solidności e, mogą się pojawiać, no i te instrumenty potrafią się e, po prostu przy wajchowaniu rozstrajać. Więc wiele ludzi blokuje takie mosty i oczywiście oferujemy taką usługę w serwisie Gitarowa Mgła jak najbardziej. Jak widzicie, korzystamy zarówno z kawałeczka deseczki, którą wkładamy w jedną stronę, oraz korzystamy z takich małych blokadek. Poza dwoma małymi wkrętami, które musimy wkręcić, żeby ta blokada się trzymała, jest to praktycznie bezinwazyjna metoda blokowania Floyda. Wtedy ten mostek działa jak stały. Wtedy stroimy sobie tutaj gitarkę, cały czas korzystając z tej blokady i nie korzystając z kluczy. No ale jest to, jest to rzeczywiście fajne i stabilne. Ja lubię blokowane mosty. Uważam, że to jest przy tanich instrumentach całkiem, całkiem niezłe rozwiązanie, a odblokować, wymienić, podmienić na lepszy zawsze oczywiście można. Zapraszamy, serwis Gitarowa Mgła w Łodzi. Pozdrawiam.